Cześć, witam serdecznie, z tej strony Krypto Wujek, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Mamy nowy tydzień, już jesteśmy praktycznie po świętach, więc giełda ruszyła, wszystko ruszyło. Tak samo Bitek troszeczkę wczoraj zjechał, ale szybko to wszystko nadrobił, jak sami widzieliście na wykresie, także omówmy sobie to po prostu, zobaczmy, jak to tam wygląda. No i oczywiście dzisiaj promujemy PrimeXBT, więc jeżeli jeszcze nie macie konta, to możecie go, możecie wykorzystać link w opisie, żeby założyć sobie takie konto, korzystać z modułu copy trading, naśladować innych traderów, handlować kryptowalutami. A dzisiaj w odcinku do zgarnięcia jeden, dwa kody na sto dolarów do wykorzystania do handlu na tej platformie. Tak samo możecie wpisać kod promocyjny kryptowujek pięćdziesiąt, jeżeli chcecie odebrać nawet do pięćdziesięciu, do siedmiu tysięcy dolarów bonusu na swój depozyt. Tak, były święta, także trzeba wrócić szybko tutaj do analiz i zacząć robić coś, coś konkretnego i fajnego. Dobrze, zacznijmy od Bitcoina, proszę Państwa. Mieliśmy dosyć mocny zjazd. Ja tylko sobie zaznaczę, chciałbym Wam tylko pokazać tutaj tą konsolidację, którą mieliśmy. Mieliśmy ogromny wolumen na jednym poziomie czterdzieści czterysta trzydzieści siedem. czterdzieści czterysta trzydzieści siedem, czterdzieści czterysta trzydzieści siedem i zobaczmy sobie, jak tam te likwidacje wyglądały. No i dojechaliśmy aż do poziomu X dwadzieścia pięć, do X piętnaście nie dojechaliśmy. Robiłem dzisiaj jeszcze backtesting tego, tej strategii likwidacji, ale to myślę, że w innym odcinku omówimy. Myślę, że czekaliśmy sobie tutaj na ten zielony kwadrat, to był jeden z tych elementów i oczywiście tutaj było to Fibo sześć jeden sześć sześć, tym razem odbicie od sześć jeden nastąpiło dosyć potężne, bym powiedział. Zjeżdżaliśmy, no troszeczkę zjeżdżaliśmy, cztery procent, ale też czasowo to trwało około osiem godzin, natomiast odbicie, no w sumie dwanaście godzin, ale ta jedna świeczka czterogodzinowa, no ponad pięć procent do góry, to jest dosyć interesujące, bo wolumen mamy całkiem spory. Uderzamy znowu tutaj w opór, który mieliśmy, utworzyliśmy sobie tutaj kilka dni wcześniej, natomiast też jak, jeżeli mamy taki mocny wolumen tuż nad oporem, to może oznaczać tylko tyle, że będzie breakout, że będziemy kontynuować sobie ten ruch do góry, więc odbicie od sześć sześć lub od tej linii trendu jest coraz mniej prawdopodobne, natomiast też musimy pamiętać, że jakiś fake out mógłby się pojawić, ale na razie na to nic nie wskazuje, więc jeżeli ktoś zlongował sobie sześć jeden, no to oczywiście zrobił dobrego deala, bo jakby stop loss wynosił niecały jeden procent, więc nie było źle. Jeżeli bez dźwigni ktoś jeden procent zaryzykował, to całkiem dobrze. Na dźwigni mogło to być troszeczkę bardziej bolesne, no ale kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Można było tak powiedzieć. Zobaczmy, zobaczmy sobie, jak tutaj wygląda sytuacja ogólna. No, przełamujemy sobie ten trend troszeczkę W zasadzie to ciężko powiedzieć, co my tu robimy, bo z jednej strony skasowaliśmy sobie dużo longów, zjeżdżając na dół i tutaj, kiedy otworzyło się dużo longów na samym dołku, no to tutaj kasujemy w tym momencie shorty, tak? Więc jeżeli mieliśmy ogromny wolumen na tej jednej świeczce na dole i teraz mamy ogromny wolumen na górze, no to miejmy nadzieję, że będzie ten short squeeze. I teraz fajnie skasowaliśmy wszystkie shorty, które otworzyły się w tym rejonie, na pewno w tym rejonie dojedzie, prawie dojechaliśmy do X czterdzieści pięć, ale no niestety braku tutaj widzę teraz, ale to może być kwestia czasu, jak przetestujemy X dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden osiem pięć dwa. Natomiast ogromny opór będziemy mieć na, będziemy mieć na poziomie czterdziestu trzech tysięcy i oczywiście czterdziestu pięciu tysięcy gdzieś w tym rejonie. Więc tutaj musimy pamiętać o tym, że zawsze jest to ryzyko zwrotu na dół, ale lepiej kupić na dołku, sprzedać na górce oczywiście. Dla wytrwałych pierwszy kod od razu pokazuję. Tutaj pauzujecie, przepisujecie, mam nadzieję, że wiecie gdzie i wykorzystajcie sobie sto dolarów do handlu, może coś zarobicie, no to będzie dla Was oczywiście. Dziękujemy platformie PrimeXBT za ten kodzik, a my jedziemy dalej z analizą. A więc odbiliśmy się od tego jednego FIBA, ale też pytanie brzmi, jak wyglądało FIBO od drugiej strony, to znaczy jak to wyglądało z tej strony tak naprawdę, bo jak widzicie od tej górki, chcę to pokazać dosyć ładnie, czekajcie, od tej górki do tego dołka odbiliśmy się raz od tego poziomu sześć jeden sześć sześć i mieliśmy długą konsolidację i zjazd na dół. Teraz znowu dobijamy do tego samego FIBA, e, więc mieliśmy odbicie od siedem osiem sześć, ale no wydaje mi się, że to jest kwestia czasu, jak przetestujemy poziom jeden, czyli czterdzieści jeden i pół tysiąca, a prawdopodobnie będzie tutaj jakiś breakout. Tak samo kiedy e, dojechaliśmy tutaj tą jedną, prawie drugą świeczką, czterogodzinówką do poziomu zero tego FIBA, czyli do poziomu trzydzieści dziewięć i pół, to, no, no to mieliśmy oczywiście breakout na dół i następnym poziomem było kolejne FIBO na dole, no to tutaj już mieliśmy dwuprocentowego potencjalnie trade'a, ale oczywiście wiadomo, że lepiej o sobie otworzyć od poziomu FIBA. Niestety, jak wiemy po naszym backtestingu, samo otwieranie na, na podstawie FIBA nie daje nam dobrych wyników, więc musimy też mieć jakieś inne jakby wsparcie. Tutaj akurat wsparciem była dniówka na poziomie trzydzieści osiem i pół tysiąca, więc tutaj jak najbardziej dniówka pomiędzy FIBem zawsze to jest dobry sygnał tak naprawdę, to, czyli jakiś dodatkowy znak. Dobrze.
To mieliśmy to jedno FIBO, gdzieś mieliśmy chyba jeszcze jedno FIBO. Nie. Dobra, to jest chyba wszystko, co chciałem omówić. Tak, tutaj mieliśmy jeszcze jedno FIBO, czyli od tej konsolidacji zjazd na dół i pierwszy, e, pierwsza, pierwsze zniesienie sześć jeden sześć sześć, oczywiście też tutaj troszeczkę wyjechaliśmy poza zero przecinek sześć procent, e, no ale zjazd był też właśnie konkretny, prawie czteroprocentowy, więc to jakby oznaczało tylko tyle, że będziemy kontynuować trend spadkowy. E, więc dopóki się nie, nie uwolnimy z poziomu czterdzieści jeden i pół tysiąca, no to dalej możemy mieć potencjalnie spadek, ale na pewno ten spadek wydaje się być mało prawdopodobny przez e, ogromny wolumen, ogromne świeczki, ogromna, ogromny ruch cenowy do góry na zielono, e, więc potencjalnie jakiś breakout mógłby być prawdopodobny, więc tutaj ja, ja, ja się bardziej nastawiam na ten wzrost, szczególnie, że szczególnie, że inne alty zrobiły dokładnie to samo, czyli na przykład B N B znowu dotknęło swojego poziomu FIBA tego samego, sześć jeden osiem, dosłownie ze stop lossem zero przecinek czterdzieści sześć procent i już poleciał do góry o cztery i pół procent, także tutaj można było sobie zaryzykować i ewentualnie coś takiego zrobić. Niestety względem Bitcoina uderzyliśmy w dniówkę jeden zero cztery i już niestety podwójna górka i następuje zjazd, więc Bitek tutaj lepiej idzie niż B N B. To samo jest w przypadku, w przypadku Cake'a. Niestety Cake tutaj sobie zrobił breakout na dół. Ciężko powiedzieć, co on tutaj dalej będzie planował, no ale uderza, cały czas uderza w ten opór, więc może się przebije. Niestety względem Bitka uderza sobie drugi raz w kanał spadkowy, więc no, zobaczymy, gdzie to się potoczy, czy jednak będzie przebić tego kanału i koniec z tym kanałem i będziemy wchodzić w inny kanał, czy po prostu będziemy jeszcze raz lecieć w dół, a to by było dosyć bolesne, czterdzieści sześć procent względem Bitcoina, no to trochę by było e, słabo, bym powiedział. Cardano, w sumie Cardano tutaj nie śledziłem za bardzo, więc nie pokażę Wam, ale Tezosa sobie śledziłem. Tezos też mnie troszeczkę zaskoczył, szczególnie, że no nie ukrywam, siedziałem przy śniadaniu świątecznym i nie, nie umiałem się oprzeć, żeby zobaczyć, jakie są kursy <laughs> i to mnie zaskoczyło, bo plan miałem naprawdę w drugą stronę niż breakout w dół, ale no, trzeba być świadomym tego, że te trójkąty, one w zasadzie to powinny mieć właśnie takie wyjście książkowo w dół, ale ja wiem, że też właśnie często jest tak, że kiedy uderzamy w ten sam opór ileś tam razy, no to w końcu wyskakujemy do góry albo na odwrót po prostu, no ale tym razem spełniła się jakby ta przepowiednia tego typu, więc można było powiedzieć, że ten trójkąt został dokończony, to znaczy mieliśmy breakout w dół dokładnie o takiej długości, to znaczy no w zasadzie to brakło. Ile brakło? Półtora procenta, można by było powiedzieć, że to jest front running. No i teraz odbijamy się znowu od tego samego poziomu, dosłownie, który mieliśmy wcześniej, czyli dwa dziewięćdziesiąt cztery i już mieliśmy bardzo dobrą reakcję. Znowu teraz tutaj będziemy mieć opór siedem procent, ta, ta linia trendu spadkowego, ale obstawiam, że to jest tylko kwestia przebicia się przy takim wolumenie. Miejmy nadzieję, że to już jest ostateczny zjazd, gdyż mamy podwójny dołek, a to by oznaczało po prostu kolejny ruch do góry, więc pomimo tego, że pomyliłem się dosyć mocno, jeżeli chodzi o chwilowy ruch, to może ostatecznie polecimy do góry. Więc trzymam kciuki, bo um, <laughs> kupiłem tego Tezosa naprawdę sporo. Um, dobra. For tutaj też zaliczył dosyć mocny dołek, e, bardzo podobny do tego, który miał wcześniej, trzy osiem osiem, trzy centy osiem, trzy osiem centa tak naprawdę. Teraz mieliśmy trzy osiem też, trzy osiem jeden centa. E, już mamy kolejną pompę do góry, więc miejmy nadzieję, że, że to będzie udany, udany long. Aha, a na Tezosie chciałem Wam jeszcze pokazać oczywiście dla wytrwałych, którzy oglądają odcinki, kod na sto dolarów, drugi, więc kto spauzuje, przepisze jak najszybciej, kto pierwszy, ten lepszy, to może wykorzystać sto dolców do handlu na platformie Prime X B T. Dobrze. Ja w takim razie kończę odcinek, bo już tutaj więcej nic nie przygotowałem. Fajnie, że Tesla, Tesla się też dźwignęła troszeczkę, dwa i pół procent, Google niestety nie tak mocno. No, Bitek tutaj widzę, że walczy ostro z tym poziomem, więc miejmy nadzieję, że, że mu się uda. Dobrze, żegnam się, miłego poniedziałku, do usłyszenia jutro, pozdrawiam i cześć.